Witamy serdecznie w naszej kolejnej definicji, w naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj niezwykle istotna, no bardzo ważna definicja, która dotyczy prawdy.
Cóż to jest prawda? Cóż to jest prawda? To pytanie zajmowało już starożytnych filozofów i dzisiaj jest wciąż aktualne. Gdybyście Państwo mieli odpowiedzieć na pytanie, co to jest prawda, jak zdefiniować prawdę, jak ją określić, gdy szukacie prawdy, kłócicie się, prowadzicie spory z innymi, udowadniacie coś, to co to jest ta prawda, na którą chcielibyśmy się zgodzić?
Większość dzisiejszych sporów, dyskusji na poziomie zarówno ideologicznym, jakimś przekonaniowym,
Także w polityce, także w naszych, nie wiem, codziennych zmaganiach, prawda?
także jeśli chodzi o religię, o światopogląd, o mentalność pewną, ta dyskusja toczy się w zasadzie na poziomie dochodzenia do pewnej racji, czyli kto ma rację.
Tak.
Ale mało kto zadaje sobie pytanie, kto ma, kto dotknął prawdy, czyli kto rzeczywiście jest za prawdą, czyli co jest prawdą.
Proszę zauważyć, że często w takim dyskursie publicznym chcą, chcą różne y, y, gremia przepchnąć właśnie swoją rację, y, swój punkt widzenia, a nie szukają, gdzie jest prawda o rzeczywistości.
I chyba każda dyskusja, każdy spór, każda ostatecznie kłótnia bardzo często powinna dążyć do, do doprowadzenia do poznania prawdy, czyli jaka jest prawda o danej rzeczywistości, o danym, o danej rzeczy, o danym zdarzeniu, którego dotyczy ta dyskusja.
I uczciwym z naszego punktu widzenia byłoby to, że nie chcesz udowodnić swojego zdania, ani mi na moim nie zależy, tylko nawet w dyskusji, w sporze, w dyspucie dążymy do poszukania prawdy. I chętnie zgodzę się na zdanie odmienne niż moje, jeśli jest bliższe prawdy. Zatem powracamy do pytania, cóż to jest prawda?
W historii filozofii powstało wiele definicji prawdy. Dzisiaj możemy ją podzielić na dwie kategorie.
Pierwsza kategoria, można powiedzieć pierwsza definicja prawdy klasyczna, arystotelesowska, ale też tomistyczna,
A, a druga definicje nieklasyczne.
czyli cała grupa różnych definicji.
Cała grupa przeróżnych definicji nieklasycznych yy, i będziemy je omawiać. Zatem zaczynamy od definicji klasycznej, arystotelesowskiej. Po łacinie brzmi tak. Veritas est adequatio intellectus et rei.
To znaczy, prawda jest zgodnością poznania z rzeczą.
Czyli prawda jest czymś obiektywnym. Ja poznaję w swoim umyśle, jaka jest dana rzecz. Mój umysł jest zgodny z tym, jaka jest dana rzecz, którą poznaję. I jest to niezależne od moich uczuć, od moich poglądów, od e, moich upodobań.
Przekonań, poglądów. Mhm.
Po prostu to jest e, e, prawda. Ta książka jest biała. Bez względu na to, co ja czuję, bez względu na to, jak ja to przeżywam, bez względu na to, czy się zgadzam na to i tak dalej, i tak dalej. Ona jest po prostu biała i poznaję to. I czy to jest zgodne z rzeczywistością, czyli czy ten, ta materia odbija fale elektromagnetyczne w zakresie między czterysta a osiemset nanometrów, czy nie? Poznaję, że tak. Mam do tego nawet zmysły konkretne, nie? Ale ktoś powie, ale ja się nie zgadzam na to, żeby ona była biała. No to wtedy mamy pewien problem i wychodzimy już z definicji klasycznej prawdy.
Natomiast y, tych nieklasycznych definicji prawdy mamy rzeczywiście y, całą masę. Dzisiaj y, spróbujemy wytłumaczyć kilka z nich.
Ich jakby takim wspólnym elementem jest to, że prawda polega na zgodności poznania nie z rzeczą, tylko z jakimś kryterium prawdy.
Y,
Prawda jest wtedy subiektywna. Zależy, jakie kryterium przyjmiemy prawdy. I od tego będzie zależała też nazwa danej takiej koncepcji definicyjnej o prawdzie.
I w tym, może, w tym momencie możemy powiedzieć, że tym właściwym rozumieniem prawdy, czyli właściwym poznaniem prawdy, właściwą pra- prawdą, tak, jest właśnie ta w rozumieniu klasycznym, arystotelesowskim, czyli Ja poznaję prawdą taką, jaką jest. Ona taka jest i ja potrafię ją poznać. Jeśli potrafię ją poznać, to mam dostęp do prawdy. Jeśli ta kartka rzeczywiście jest biała i ja ją nazywam białą, albo ta książka, to y, poznaję prawdę. Ale każda inna definicja y, tej prawdy będzie właśnie subiektywna, czyli zależała od, ode mnie albo pewnej grupy, od tego, co ustalimy razem. Chcielibyśmy kilka tych, tych różnych subiektywnych kryteriów poznania prawdy, czyli definicji prawdy, przedstawić.
Czyli co?
One są tak, tak szeroko obecne w dzisiejszym, także no w każdym pewnie społeczeństwie, że łatwo ją dostrzec.
Tak, no to co? Zaczynamy od oczywistościowej e, teorii prawdy.
Świetna. Uwielbiam.
A co jest oczywiste?
Oczywiście, że tak.
Księże, no to nad czym dyskutować?
Nie ma potrzeby.
Są pewne rzeczy oczywiste i jakieś tam dzielenie włosa na czworo, to, to nic nam nie e, rozjaśnia, prawda?
Nie no, oczywiste, że jasne, że tak. To jest bardzo oczywiste, że trzeba wierzyć w Boga, bo jeśli ktoś nie wierzy w Boga, no to jest w błędzie.
Pobłądzi w życiu i to tak, zemści się na nim.
I tyle. To jest tak oczywiste. Najlepiej.
Tak, to jest oczywiste.
<laughs> Najważniejsze.
Więc co jest kryterium tej oczywistościowej koncepcji prawdy? Kryterium jest oczywistość. Nie porównuje się poznania z rzeczywistością, ale z przeżyciami podmiotu. Czyli ja to tak przeżywam, że dla mnie to jest oczywiste. Czasem nawet w rozmowach, zauważcie Państwo, w procesie wychowawczym, kiedy dzieci dorastają i pewne normy z domu poznane przestają być oczywistością. A dla rodziców to jest oczywiste.
No, oczywistym jest w tym przypadku, że każdy w niedzielę chodzi do kościoła.
A dla piętnastolatka to już coraz bardziej przestaje być oczywistym, ponieważ w jego klasie trzy czwarte nie chodzi do kościoła. Więc jaka oczywistość?
Można to porównać do takiej sytuacji, kiedy ktoś mówi, że przecież oczywistym jest, że najważniejszą osobą w życiu każdego człowieka jest mama.
Z...
Może tak być, tak? Być może w doświadczeniu tego człowieka, tak, tak było.
A ten, który to wypowiada, tak było i on przenosi to na innych.
Ale w przypadku innego zupełnie tak nie jest.
Kartezjusz powiedział tak, trzeba uznać za prawdę takie idee, które są jasne i wyraźne. Idea clara et distincta, tak? Rozróżnione, wyraźne. No tak, ale dla jednego będzie wyraźne to, a dla drugiego coś innego. No i jak wtedy dojść do tej oczywistości?
W każdym razie oczywiste jest to, że pies jest najlepszym przyjacielem człowieka.
Oczywiście, ponieważ... Yy, tak, ponieważ...
Dla mnie tak. A dla księdza?
Zupełnie inaczej. Dla mnie najlepszym przyjacielem człowieka jest kot.
No i mamy <laughs> wojnę.
Mamy konflikt i będziemy się kłócić do końca świata.
Zauważcie Państwo w takich określeniach, jak ktoś jest oburzony i mówi, że no ale mnie się wydawało i już wiemy, oczywistościowa koncepcja prawdy. Jest czas na anegdotkę? Nie bardzo.
Na temat?
Oczywistościowej koncepcji prawdy. Przychodzi do mnie do kościoła jedna pani i mówi, i mówi, i mówi, jak tak może być, że podczas podniesienia ministrant dzwonił tylko raz.
<laughs> Oczywiście. Oczywiście.
Ale ja mówię, ale dlaczego ma tak nie być? Bo to jest oczywiste, że trzeba dzwonić trzy razy. A ja mówię, ale oczywiste dlaczego? Bo wszędzie, gdzie byłam w kościołach, dzwonili trzy razy. Aha, no jej doświadczenie jest takie. Ja mówię, no tak, ale czy normą tego jest pani doświadczenie, pani przeżycie i pani po prostu to, co uznaje za ważne? I ona mówi, tak. Aha, no więc dalej nie możemy rozmawiać, ponieważ mamy odmienne koncepcje prawdy. Ja mówię, a może księgi liturgiczne by to jakoś definiowały i formułowały i to by był dla nas punkt odniesienia, jak powinno być, czy ma dzwonić ministrant trzy razy, czy raz, a może w ogóle. Jak to jest tam opisane? Co ksiądz mi tu będzie mówił? Trzy razy ma być. Oczywiste to jest oczywiste.
Już Państwo widzicie, że te nieklasyczne tak zwane definicje prawdy odbiegają bardzo często zupełnie od, od rzeczywistości, od prawdy rzeczywistej.
Rzeczywistości, bo to jest zgodność umysłu z rzeczywistością, nie?
I, i powrót do tego, co jest rzeczywiście prawdą, do czego się odnosimy, jest zawsze świetnym elementem dyskusji, no i bardzo takim oczyszczającym.
Poznania. Mhm.
Wiadomo, co, o co komu chodzi, tak? Czy o udowodnienie swojej racji, czy o dojście do prawdy.
Ale idźmy dalej.
Och, świetna definicja.
No, rozwinęliśmy się bardziej. No wiemy, że ta oczywistościowa to nie jest, no pani, no, dla niej to jest oczywiste, dla nas nie jest oczywiste, ale może byśmy się zgodzili na jakąś prawdę wspólnie.
No pewnie, że tak.
Przegłosujmy.
Bardzo chętnie.
Więc to będzie konsensualna teoria prawdy. Konsensualna.
Czyli większościowa. Jeśli większość uważa, że coś jest prawdą, to na pewno tak jest.
Powszechna zgoda, czyli konsensus yy, większości albo na przykład osób kompetentnych. Yy, specjaliści tak powiedzieli. Yy, naukowcy amerykańscy tak powiedzieli, więc to jest prawda, to, to, to obojętnie co powiedzieli, ale jeżeli ta yy, Grupa ludzi, większość osób, albo osób, które są uznawane za kompetentne, tak przegłosowały, to to jest prawda.
Amerykańscy naukowcy. Nie, no to trzeba to uznać.
I tyle.
Często jest to obecne właśnie w prawodawstwie i zupełnie dyskwalifikuje prawdę, poznanie często dostępne dzięki nauce, choć i nauka potrafi być bardzo konsensualna.
Przegłosujmy, księże, czy żeby jutro był czwartek. Ja jestem za.
Za czwartkiem jutro?
Tak.
Bardzo chętnie.
Jutro będzie czwartek, bo tak przegłosowaliśmy.
Musimy to uznać.
Tak. <laughs> Często, często jest to w prawodawstwie. W prawodawstwie i w parlamentach. Niekoniecznie szuka się prawdy. W niektórych kwestiach związanych z prawem jest to zupełnie usprawiedliwione, bo nie chodzi o prawdę, tylko o jakieś rozstrzygnięcie, że wszyscy zgadzamy się, że będziemy jeździć prawą stroną ulicy albo lewą stroną ulicy. I to nie ma znaczenia, jeśli chodzi o prawdę. To chodzi o uporządkowanie rzeczywistości. Czy będziemy budować w ten sposób, czy inny, tak żeby było bezpiecznie. Można wybrać równie bezpieczne rozwiązania. I wtedy to nie ma związku z prawdą. Więc w prawodawstwie tak. Gorzej, jeśli dotyczy to nauki. To dyskwalifikuje naukę. W nauce szukamy prawdy. Po to tworzymy naukę, żeby nawet przeciwstawić się całemu światu, bez względu na to, jak sobie inni myślą. Możemy być spaleni jak, dalej, jak w, w poprzednich wiekach na stosie, ale nie szkodzi. To jest prawda. To jest prawda.
Przeciwko takim osobom jak Kopernik, jak Galileusz występował cały świat, ponieważ czy Bruno, tak, którzy Giordano, Giordano Bruno, wobec, przeciwko którym występował cały świat, no także wtedy nauki, tak, którzy
Tak. Giordano. Ówczesnej nauki. Czy Blaise Pascal, jeżeli chodzi o wakcynację,
szczepionki.
szczepionki.
Większość świata była przekonana o innej prawdzie. Przecież to jest jasne i cała, wszyscy są o tym przekonani, że Ziemia jest centrum wszechświata i wszystkie planety, wszystkie gwiazdy, także Słońce, krążą wokół niej. Wszyscy byli o tym przekonani i to było prawdą ówczesnego świata.
Więc mamy dużo takich przekonań. No, możemy przegłosować, że Ziemia jest płaska i będziemy uznawać to za prawdę, albo
Ach, i każdy będzie karany za to, że tej prawdy nie przestrzega.
tak, nie przestrzega. Więc to jest konsensualna teoria prawdy, gdy cesarz rzymski Domicjan zdecydował, że jest Bogiem i należy mu się część boska.
Tak.
Tak było. Po prostu i tyle. Nie ma...
Chrześcijanie za to ginęli na arenach.
Tak.
Kolejna koncepcja prawdy to zdroworozsądkowa. Nasze poznanie jest prawdziwe, gdy jest zgodne z tak zwanym zdrowym rozsądkiem. Przy czym nie wiadomo, czym jest ten zdrowy rozsądek, na czym on polega.
Możemy zawsze powiedzieć, że wiadomo, że wokół Ziemi istnieją inne cywilizacje. Albo przecież wiadomo, że nie mogą istnieć inne cywilizacje.
Na chłopski rozum to widać, że słońce krąży wokół Ziemi, a nie jest odwrotnie. To są takie słowa klucze. Na chłopski rozum, na zdrowy rozsądek, albo wiadomo, że. Ta koncepcja prawdy jest podobna do...
Oczywistościowej, przy czym jeszcze na dodatek podkreśla, że za tym wszystkim stoi pewien rozsądek, że ktoś
Czyli coś jest rozumnego, nie? Ja rozsądzam, osądu.
tak, ktoś to zrozumiał, ktoś to, ktoś to przemyślał.
I jeszcze zdrowo.
A zupełnie tak nie jest.
Tak. Z, więc to jest też jedna z koncepcji prawdy, a kolejna to będzie koherencyjna. I ona jest ciekawa, warta zwrócenia uwagi, ponieważ ona w pewnym sensie funkcjonuje w nauce.
Koherencyjna to znaczy taka, która jest wewnętrznie spójna. Jeśli dana idea, idea mówi ta teoria, to przekonanie, jest wewnętrznie spójna, czyli wszystkie elementy pasują do siebie, to musi być prawdziwa.
Czyli tutaj kryterium prawdy będzie koherencja, czyli zgodna, zgodność przekonań pomiędzy sobą, ich spójność, połączenie wszystkich elementów. Jeżeli mieliśmy na przykład system ptolemeuszowy, jeśli chodzi o ruchy gwiazd, to każdy element był tam dopracowany. Wystarczyłoby zmienić jeden tylko element, aby nam cały system upadł. Drobna zmiana może spowodować jego upadek. I można powiedzieć tak, prawdziwe jest to, co jest wewnętrznie spójne. I to jest kwintesencja tego, tej koherencyjnej teorii prawdy.
Można jeszcze wejść w bardziej um, gorące, trudne um, karty historii, kiedy um, na przykład cały Holokaust um, z, um, uczyniony przez y, Hitlera, przez nazistów, był w zasadzie systemem, który wewnętrznie pasował. Wszystko działało wewnętrznie, można by więc powiedzieć, że był, był propozycją prawdziwą. Ale kiedy popatrzymy na to z zewnątrz, bądź też bardziej obiektywnie, jest to coś kompletnie przeciwne prawdzie. Jest to coś zupełnie negujące prawdę.
Można wejść w pewną logikę myślową, zapędzić się tak, gdzie wszystkie elementy wydają się spójne i wtedy wchodzimy czasem w labirynt, jakby zaułek. Trudno nam z niego wyjść.
takiego zagmatwania, gdzie wszystko y, zgadza się ze sobą.
Tak, mamy z tym do czynienia wręcz na co dzień z różnymi, w różnych ideologiach, które wewnętrznie się ze sobą zgadzają, świetnie pasują, ale wystarczy troszeczkę się tak, zobiektywizować to
Jakby wznieść ponad, tak. W ideologii siedzimy jakby wewnątrz i nie widzimy, wszystko pasuje.
i wszystko pasuje, wszystko gra wewnątrz, świetnie.
Sekty czasem nad, na tym też bazują, gdzie wszystkie elementy są spójne, byleśmy nie oddalili się, nie zobaczyli tego z zewnątrz.
Ale kiedy, ale kiedy zobaczymy coś bardziej obiektywnie, kiedy zobaczymy, co jest prawdą, porównamy prawdę z naszym poznaniem, okaże się, że to jest kompletne kłamstwo, czyli coś, co jest zaprzeczeniem prawdy.
Ale proszę księdza, wszyscy tak robią.
Oczywiście.
Więc tu mamy już kolejną teorię prawdy, pragmatyczną.
Przecież lub utylitarystyczną.
Ta pragmatyczna polega na tym, że będziemy mówili, ale przecież tak się robi. Przecież, ale proszę księdza, dzisiaj wszyscy tak żyją. A czemu tak się ksiądz dziwi?
Mało, te, mało tego, to się naprawdę opłaca.
A to już jest utylitarystyczna, że no będziemy robić tak, że no po co się wychylać? Siedź cicho, nie wychylaj się. Co będziesz mówił, jak myślisz, jak czujesz, co przeżywasz, sprzeciwiać się. Siedź cicho. Nikt wtedy najbardziej ci się to opłaci.
Filozofowie właśnie, którzy opisywali tę prawdę pragmatyczną lub utylitarystyczną, mówili, Dewey mówił, sąd jest prawdziwy, gdy jest skuteczny. Pozwala rozstrzygnąć problem lub uniknąć trudności.
Proszę księdza, gdzie my będziemy jakieś, co ksiądz mówi, jakieś szukać prawdy?
Natomiast
Tak się zrobimy, tak, wszyscy będą zadowoleni. Skutecznie rozwiążemy problem.
tak, i nie będzie żadnego, żadnych trudności.
Popatrzcie, jak często nawet w naszej takiej mentalności polskiej powiemy, ale po co się kłócić?
A tak,
Co wy się kłócicie? No po co się kłócić? Bo to jest jakby nieprzyjemne, unikniemy trudności. Po co? On ciągle stwarza problemy. On pyta o prawdę. Nie, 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 nie jest jego celem stwarzać problemy, tylko dojść do prawdy. No po co będziemy szukać prawdy?
lepiej się pogódźmy. Po co, tak, po co, po co dyskutować na takie trudne tematy?
Lepiej się, tak, spokój, to jest najważniejsze.
Tak.
<laughs>
Um, um, James powie jeszcze, poznanie jest prawdziwe, o ile ułatwia nam jakieś działanie fizyczne lub umysłowe. Czyli no to jest prawdziwe. Jejku, ściągnąć na klasówce. No przecież to mi pomogło.
Tak.
To uzyskałem dzięki temu jakąś, jakąś korzyść. Albo oszukałem troszeczkę, ale jeśli to dało mi jakieś korzyści, jeśli dzięki temu rozwinąłem się jakoś, bądź fizycznie, bądź psychicznie, umysłowo, to dlaczego miałoby to być nieprawdziwe?
Mhm. Nie znajdzie pan lepszego samochodu z tego rocznika. Kup pan, będziesz pan zadowolony.
Naprawdę?
Tak.
Ma...
Zupełnie nieprawda. Rozsypie się, zanim wyjedziemy z salonu, ale tak.
Ale, ale bywa, że jesteśmy naprawdę zadowoleni.
I y, bardzo często słyszymy takie y, reklamy. Reklama świetnie się y, tym posługuje. To jest najlepszy proszek na świecie. Jest, nie jest, nikt o tym nie wie, ale
I wszyscy. Ale sześć razy jak ci to powtórzą, idziesz do sklepu i kupujesz ten proszek. <laughs>
tak to działa.
I co? Nie, niedobra reklama? Nie jest prawdziwa? Prawdziwa.
O ile się opłaciła, o ile przyniosła zysk producentowi, jest prawdą to.
Oczywiście tych teorii prawdy jest wiele. Można studiować. Epistemologia szuka właśnie poznania prawdy. Cała nauka filozoficzna, która się zajmuje prawdą, bardzo ważna gałąź filozofii. Wróćmy do definicji klasycznej arystotelesowskiej, żeby to jakby podsumować.
Tak.
Prawda jest zgodnością poznania z rzeczą, czyli tak rzeczywistość poznaje, jaką ona jest. To jest obiektywna teoria prawdy. Nią posługuje się chrześcijaństwo i niejako przeciwstawia się w swoich różnych działaniach innym nieklasycznym teoriom prawdy, gdzie prawda polega zgodno, na zgodności poznania z jakimś kryterium subiektywnym prawdy.
I naszym zadaniem byłoby to, żeby dążyć do poznania prawdy taką, jaką jest, żeby poznać rzeczywistość taką, jaką jest, a nie tylko poprzestawać na tym, żeby poznawać prawdę zupełnie subiektywną, taką, jaką inni uznają, albo jaką jest oczywistą, jaka jest oczywistą, albo zdroworozsądkową, albo korzystną dla nas. Ale że ta definicja była dosyć i, i rozbudowana, i ciężka, i długa, to trochę um, lżej, lżej podejdziemy też do tego tematu, mianowicie um,
Rozbudowana. Kod Q R i oprócz oczywistego testu znajdziemy muzykę.
muzyka Caterina Caselli, która w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku stworzyła i nagrała piosenkę Nessuno mi può giudicare, czyli nikt nie może mnie osądzać.
Taka feministyczna piosenka.
Bardzo w tych latach sześćdziesiątych to było coś, co antycypowało wręcz, co poprzedzało takie idee feministyczne, które pokazywały, ty jako kobieta możesz sobie wybrać partnera, możesz mieć wielu partnerów nawet w swoim życiu.
La verità mi fa male. Co ksiądz tutaj podaje?
Piękna piosenka, która została także Użyta w filmie pod tym samym tytułem, gdzie też Katarina gra i śpiewa za ladą tę piosenkę w momencie, kiedy um, dochodzi do bardzo pięknej, miłosnej, romantycznej sceny w windzie e, głównej bohaterki i bohatera, którzy zakochują się w sobie, chociaż jeszcze przy wejściu do windy byli zupełnie sobie obcy.
Niech ksiądz nie zdradza wszystkiego. Będzie, to, będzie tym bardziej chętnie ta strona,
Ale oczywiście. Czarno-biały film, starszy, ale warty obejrzenia.
czyli klasyka.
<laughs>
To chyba tyle w dzisiejszym programie. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym.
Pozdrawiamy.